Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. A dzisiaj powiemy sobie o legendarnym dowódcy z kawalerii i będzie to dowódca Season of Conquest, czyli sezonu podbojów. Ja się nazywam Snow i staram się robić codzienne filmiki na temat gry Rise of Kingdoms. Zachęcam gorąco do wspierania i e, subskrybowania kanału, tak, dzięki wielkie za to właśnie, za wszystkie lajki, za to, że oglądacie. To jest naprawdę bardzo ważne, także naprawdę wielkie dzięki. Ok, po tym jak zrobiłem ranking dowódców od K V K jeden do trzy, chciałem się wziąć z powrotem do dowódców właśnie z sezonu podbojów, czyli tych tutaj, których będzie zdecydowanie więcej. Pierwszym, którego zrobię, będzie dzisiaj właśnie X Y z kawalerii. Wielu z nich już mam zrobionych, także warto poszukać, bo już na przykład niektórych dowódców omówiłem, na przykład Boudikę, na przykład Scipio Prime, Guana, Nevskiego, już teraz Hondę. Także już naprawdę ich nawet wszystkich nie pamiętam, tych, których zrobiłem. Także na pewno zachęcam tutaj do oglądania. Ale już przejdźmy może do bohatera dzisiejszego odcinka, a będzie to X Y. X Y, który wydaje mi się, że ostatnimi czasy trochę tak jakby zostaje zapomniany przez to, że rzeczywiście najlepszym marszem kawalerii na ten moment jest Nevski i Joan Prime i nadal polecałbym jakby, jeśli macie możliwość, to w sezonie podbojów najpierw zdecydować się na tych dwóch dowódców, natomiast dla wszystkich graczy, którzy, że tak powiem, promują kawalerię, X Y wydaje mi się, że naprawdę to nadal jest świetny dowódca i nadal polecałbym po prostu inwestycje właśnie w niego. Tak? To może nie na początek, natomiast na pewno jest to dowódca bardzo dobry. Ok, omówmy sobie na początek jego umiejętności. Przede wszystkim, co warto zwrócić uwagę, wymagana wartość szału to jest tylko dziewięćset, czyli o sto mniej. Może się komuś wydawać, że to mała różnica, ale w walce to jest naprawdę duża różnica. I teraz tak, współczynnik tych obrażeń to jest tysiąc siedemset, ale od razu mówię, że to jest w A O E, tak, czyli trzy cele. I jedna z najlepszych rzeczy, która chodzi, jeśli chodzi o X Y, to że wszystkie marsze, które trafimy, dostaną trzydzieści procent minus obrony na trzy sekundy. To jest naprawdę potężny debuff, czyli ta pierwsza umiejętność X Y jest naprawdę bardzo, bardzo dobra, bo tu mamy dobre uderzenie, A O E i jeszcze A O E debuff, czyli w zasadzie yy, To wszystko, co chcielibyśmy, żeby aktywne umiejętności miały u naszego do-, dowódcy. I jeżeli sobie pomyślimy o tych najlepszych dowódcach, to właśnie będą mieli coś takiego. Czy pomyślimy o Scipio Prime, czy o Guan Yu, tak, oni też, oni też mają właśnie taką umiejętność. No, ja teraz żałuję, że właśnie mam nadzieję, że nowi łucznicy będą mieli coś w tym stylu, no bo już naprawdę najwyższy czas. No ale dobra, nie, nie o tym jest ten odcinek. Kolejna umiejętność daje nam czterdzieści procent ataku, jeśli chodzi o kawalerię, dodatkowo piętnaście procent prędkość marszu kawalerii i jeszcze możemy dostać kolejne dwadzieścia pięć procent, kiedy będziemy atakowani. Jest na to dwadzieścia procent, także dosyć dużo. Efekt trwa przez trzy sekundy i można go dostać co pięć sekund, co będzie sprawiało, że X Y naprawdę dosyć łatwo jest uciec naszym rywalom, kiedy to oni nas atakują, tak? Bo będzie duża szansa, że będziemy mieli premię właśnie do marszu i X Y naprawdę ciężko jest w walce złapać, tak? Jeżeli on już zacznie uciekać, to ciężko będzie nam go dogonić. Ok, kolejna premia. Mamy tutaj premię, jeśli chodzi o atak na miasta bądź na struktury, pięć procent do wszystkich obrażeń. I mamy też jeszcze szansę dziesięć procent na bezpośrednie obrażenia, które mogą się trafić raz na trzy sekundy. To nie jest nic nadzwyczajnego, natomiast tak naprawdę X Y dzisiaj już mało używamy w rally. Czy to na miasta, bo na miasta najczęściej to będzie Attila i Nevski. Z kolei na struktury częściej to będzie Nevski i Joan. Także w sumie ta umiejętność akurat tutaj, jeżeli którąś mielibyśmy ominąć, to na pewno tą trzecią. Ona nie jest wcale tutaj taka ważna. Chyba najbardziej skomplikowaną umiejętnością X Y to jest właśnie ta umiejętność czwarta. Także spróbuję Wam ją tutaj w miarę dobrze przedstawić. Przede wszystkim redukcja wymaganej wartości szału, kiedy jest na mapie. Czyli kiedy walczymy, czyli zobaczcie, nie tylko, że tu mamy dziewięćset, ale jeszcze obniżone o pięćdziesiąt to jest osiemset pięćdziesiąt, co sprawi, że X Y naprawdę bardzo, ale to bardzo szybko będzie używał aktywnej umiejętności. Myślę, że nie pomylę się, jeżeli powiem, że najszybciej ze wszystkich dowódców będzie jej właśnie używał X Y. E, oprócz tego mamy premię do obrażeń kawalerii i teraz uwaga, bo to jest właśnie dosyć, mm, dosyć trudne, tak? Czyli zobaczcie, po użyciu e, aktywnej umiejętności jego oddziały uzyskają efekt zwiększenia obrażeń kawalerii i to jest do pięciu procent, tak? I spowolnienie o dziesięć, dziesięć procent, czyli będą, jeżeli użyję aktywnej umiejętności, to jest wolniejszy trochę, tak? Natomiast zadaje większe obrażenia i to trwa przez dziesięć sekund. W przypadku otoczenia efekt uzyskany zostanie ponownie, może się kumulować sześć razy. Czyli chodzi tutaj o to, że jeżeli jesteśmy otoczeni, to dodają się, że tak powiem, te procenty, czyli może to pięć, pięć razy sześć, czyli nawet do trzydziestu procent większe są szanse obrażeń kawalerii. Także jest to, jest to na pewno plus, kiedy jesteśmy otoczeni, tak, kiedy już zacznie używać tych swoich aktywnych umiejętności, których X Y używa naprawdę bardzo często i bardzo szybko. No i przechodzimy do ekspertyzy. Oddziały dowódcy dostają dziesięć procent więcej obrażeń od umiejętności, czyli to jest, są te obrażenia w A O E, bardzo ważne. Oprócz tego, jeżeli, jeżeli zyskają wzmocnienie szału w więcej niż jednej rundzie, ich obrażenia wzrosną o dziesięć procent kolejne, tak? Czyli mamy tutaj dwadzieścia procent, tylko musimy mieć kogoś, kto będzie nam dawał, że tak powiem, plus do generowania szału. Natomiast nie ma tutaj żadnego z tym problemu. Po, y, praktycznie każdy dowódca, z którym chcielibyśmy go w sezonie podbojów połączyć, będzie to miał. Czyli będzie to miała Joan Prime, y, bo ona to ma w swojej y, pierwszej umiejętności i robi to dosyć często. Będzie to miał Nevski też. Przepraszam, <laughs> się pomyliłem, bo Mehmed do niego dosyć podobny. Będzie to miał też Nevski, będzie to też miał William. Także naprawdę, żeby ta ekspertyza nam zadziałała, nie będzie to jakieś, że tak powiem, specjalnie trudne. No to dobrze, jeśli chodzi o talenty, jeśli będziemy go używać, że tak powiem, w, jako pierwszego dowódcę, to na pewno pójdziemy tutaj w umiejętność, tak, żeby jeszcze szybciej te umiejętności używać i w talenty kawalerii. Zachęcam tutaj sobie zobaczyć drzewka właśnie na kanale Discord Rock Polska. Ja, jak widzicie, no jestem w stanie wszystkich dowódców mieć na sześćdziesiątym poziomie, tak, i Wam zawsze pokazać. Mogę Wam pokazać talenty od Nevskiego i podejrzewam, że te od X Y wyglądałyby bardzo, bardzo podobnie, tak, także można sobie mniej więcej spojrzeć na to drzewko. Ok, wróćmy do, że tak powiem, bohatera naszego odcinka i, i kilka słów jeszcze na koniec. Uważam, że X Y to jest naprawdę cały czas świetny dowódca. Jedną rzecz, którą warto o nim wiedzieć, on jest naprawdę bardzo dobry i bardzo szybki. Ma mocne uderzenie, natomiast czego X Y nie ma? X Y nie ma, jak myślę już zauważyliście, nie ma praktycznie żadnych statystyk obrony i życia.
I to jest oczywisty brak w Rise of Kingdoms, jeżeli nie mamy tych statystyk. On ma tylko i wyłącznie premię do obrażeń, on ma premię, jeśli chodzi o atak, natomiast jeśli chodzi o obronę, nie ma tutaj niestety nic. Więc troszeczkę jest to taki właśnie glass cannon, czyli taka, wiecie, szklanka, łatwo go jest zniszczyć, jeśli go już otoczymy, więc tutaj warto pomyśleć właśnie, żeby drugi dowódca z nim użyty był trochę mocniejszy. Dlatego dosyć często widzimy marsze właśnie X Y i za nim Nevski, który będzie dawał mu trochę więcej statystyk. Natomiast tutaj jest naprawdę ciężko. Kawaleria ma czterech bardzo, ale to bardzo dobrych dowódców w sezonie podbojów, czyli chodzi mi tutaj o Nevskiego, Joan, X Y i Williama. I tutaj jak ich połączymy, no to już to jest to właśnie kwestia tego, co, co chcemy uzyskać, tak? No bo jeżeli połączymy Nevskiego z Joan, to wtedy X Y zostaje nam, powiedzmy, z Williamem, ewentualnie z Minamoto, tylko że z Minamoto wtedy nie skorzysta z tej ekspertyzy, tak? Więc raczej chcielibyśmy go z Williamem albo jakieś inne połączenia. Ja myślę, że te wszystkie połączenia, jakbyśmy ich nie połączyli, właśnie tą całą czwórkę, to oni będą działać. Także można sobie tutaj trochę poeksperymentować. Na pewno to jest bardzo fajny dowódca. Na pewno powiedziałbym, że jeśli chodzi o walkę w polu, to jest takie must have dla graczy kawalerii. Może nie jest to dowódca pierwszego wyboru, ale na pewno jest bardzo dobry i na pewno bym go polecał. No ja tutaj nie mam tego dowódcy. Jeśli właśnie z drugiej strony, jeśli nie jesteście, że tak powiem, zorientowani na kawalerię, to mimo wszystko polecałbym bardziej Nevskiego i Joan, tak, taką parę, bo oni są po prostu trochę mocniejsi. Wydaje mi się, że gracze kawalerii mogą trochę więcej wycisnąć z X Y, dając mu naprawdę silny ekwipunek, mając silne plusy na kawalerię i wtedy ten, ten X Y nie jest taki, że tak powiem, trudny do zniszczenia. Jeszcze może powiem, że dosyć popularnym połączeniem z X Y jest Honda. Co ciekawe, szczególnie gdzieś tam w Olimpii, to jest ci najlepsi gracze często używają właśnie X Y i Hondy, ze względu na to, że X Y szybko puszcza umiejętności, natomiast Honda też ma właśnie A O E i to jest naprawdę bardzo silny marsz na Olimpię. Honda ogólnie jest dosyć dobrym dowódcą, jeśli chodzi o Olimpię. Także tutaj też można coś takiego spróbować i tak samo w K V K używać sobie właśnie X Y i Hondy, jeśli, jeśli ktoś chce coś, coś takiego spróbować. Dobra, to chyba wszystko. Dzięki. Dajcie znać, co jeszcze można by tutaj powiedzieć o X Y, może jeszcze o czymś zapomniałem i żegnam Was. Do zobaczenia. Cześć.